Dariusz Tokarczyk, firma Banimex, kierownik budowy tej, za której stoimy. Obiekt za mną powstał w latach tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset jedenaście jako wieża ciśnień dla okolicznych mieszkańców po tym, jak kopalnie przez fedrowanie doprowadziły do utraty wody w studniach. Dlatego postanowiono wybudować w Zabrzu taką wieżę ciśnień. Ona aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pracowała i zapewniała odpowiednie ciśnienie dla mieszkańców. Później niszczała aż do czasu, kiedy od miasta przejął to Muzeum Górnictwa Węglowego i w dwa tysiące osiemnastym, końcem dwa tysiące osiemnastego firma Banimex wygrała przetarg na przebudowę, modernizację wraz z rozbudową tej wieży ciśnień w Zabrzu w systemie projektuj i buduj. Prace projektowe trwały około pół roku wraz z uzyskaniem pozwolenia na budowę i wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku weszliśmy na roboty budowlane. Dzisiaj akurat odbyła się taka jedna z ciekawszych faz, czyli montaż na kopule wieży, która ma około czterdzieści sześć metrów, tak zwanej latarni, która była wykonywana na dole, a przy pomocy naszego żurawia trzystutonowego została dzisiaj umieszczona na górze, co pozwoli nam na prowadzenie prac wykończeniowych wewnątrz. Planowany termin oddania do użytkowania to jest koniec tego roku.